Dla jakich wartości parametru m proste o równaniach 3x minus 2y plus równa się 2m minus 1 oraz x plus y równa się 3 minus m przecinają się w punkcie należącym do okręgu. A więc jeżeli mam wyznaczyć punkt wspólny, czy punkt, w którym proste się przecinają, a więc punkt wspólny dwóch prostych, to należy rozwiązać układ równań. Układ równań, czyli punkt wspólny. No i tu w tym przypadku punkt wspólny dwóch prostych. I jeżeli rozwiążę ten układ równań, wyznaczę współrzędne tego punktu zależne od parametru m, no to wtedy skoro ten punkt ma należeć do okręgu, bo te proste mają się przecinać w punkcie należącym do okręgu, to znaczy, że ten punkt ma spełniać równanie okręgu, czyli wystarczy, że te współrzędne podstawię pod równanie okręgu, no i rozwiążę wtedy równanie z niewiadomą m. Będę rozwiązywał ten układ metodą wyznaczników. Myślę, że to jest znana metoda. Jeżeli by tu był problem ze zrozumieniem tej metody, czy z tym, że ktoś nie wie, jaka to jest metoda wyznaczników, to proszę wpisać w komentarzu. Wtedy zrobię jakieś przykłady tylko i wyłącznie z metody wyznaczników, albo gdzieś tam znajdę linka, bo wydaje mi się, że powinienem gdzieś wśród swoich filmów mieć właśnie układ równań rozwiązywany metodą wyznaczników. Wyznacznik główny 3 minus 2, 1, 1. Zatem po wymnożeniu 3 razy 1 to jest 3, odjąć 1 razy minus 2 to jest minus 2, czyli w sumie mam plus 2, czyli 5. Wyznacznik główny jest różny od zera, co oznacza, że układ ma jedno rozwiązanie. Teraz wyznacznik x, czyli w miejsce kolumny x wyrazy wolne, to jest 2m minus 1 i 3 minus m. Wyznacznik kolumna y pozostaje bez zmian, czyli minus 2 i 1. 2m minus 1 razy 1 to jest 2m minus 1. Odjąć, no i teraz mnożę minus 2 przez 3 minus m, czyli skoro odejmuję i mnożę minus 2, to mam plus, czyli jest 6 minus 2m. 2m się redukuje, czyli jest 5. I wyznacznik y, kolumna x-ów pozostaje bez zmian, 3, 1. Miejsce kolumny y wyrazy wolne, 2m minus 1 i 3 minus m. <clears throat> 3 razy 3 minus m to jest 9 minus 3m. Odjąć 1 razy 2m minus 1, czyli minus 2m plus 1, minus 5m plus 10. No i wzory x równa się wx przez w.
czyli 5 przez 5 to jest 1, y równa się w, y przez w, czyli minus 5m plus 10 przez w, czyli przez 5 mogę <clears throat> przez 5 skrócić, czyli mam minus m dodać 2. Czyli ten punkt przecięcia, ja go to oznaczę może literą A, ma współrzędne 1 i minus m plus 2. No a ponieważ ten punkt ma spełniać równanie okręgu, to podstawiam pod równanie okręgu, czyli x kwadrat to jest 1 do kwadratu, y kwadrat, czyli minus m plus 2 do kwadratu równa się 5, minus m plus 2 do kwadratu równa się 5 odjąć 1, czyli 4. To jest równanie kwadratowe, które oczywiście mogę tutaj podnieść <clears throat> prawą stronę do lewą stronę do kwadratu i policzyć z delty, ale ponieważ mam tutaj tak naprawdę dwa kwadraty, minus m plus 2 do kwadratu i 2 do kwadratu, to mogę to obustronnie spierwiastkować, czyli mam minus m plus 2 równa się 2, ale też muszę pamiętać, że mam drugie rozwiązanie, czyli minus m plus 2 równa się minus 2. No to jak równanie kwadratowe, obustronne pierwiastkowanie. Tak naprawdę tutaj, jeżeli spierwiastkuję obustronnie, to otrzymuję coś takiego. Bezwzględną wartość minus m plus 2 równa się 2. I stąd biorą się te dwa równania. Czyli minus m równa się 0 to jest m równe 0, minus m równa się minus 4, czyli m równa się 4. Założeń żadnych nie było, czyli m równe 0, m równe 4 są rozwiązania.